Witam w moim screencastie. Przedstawię dzisiaj funkcję licz puste, ile niepustych, ile liczb. Aby utworzyć funkcję licz puste, wpisujemy znak funkcji, czyli równa się, i wpisujemy odpowiednią funkcję, czyli licz.puste. Następnie otwieramy nawias, zaznaczamy interesujący nas obszar i zatwierdzamy Enter. Następnie, aby utworzyć funkcję ile niepustych, wpisujemy znak funkcji, równa się, wpisujemy odpowiednią formułę, czyli ile kropka niepustych, otwieramy nawias, zaznaczamy interesujący nas obszar i zatwierdzamy Enter. W tym przypadku brak w tych dwóch miejscach liczy się jako komórka niepusta. I następnie, aby utworzyć funkcję ile liczb, wpisujemy znak funkcji, czyli równa się, wpisujemy odpowiednią formułę, czyli ile kropka liczb. Następnie otwieramy nawias, zaznaczamy interesujący nas obszar i zatwierdzamy Enter. Dziękuję za uwagę.